Szanowna Pani,
Proszę się powołać na podstawę prawną.
nie udzielałem. Przewodniczący Rady Gminy odpowiedzialny jest za organizację sesji i w tym momencie korzystam z tego prawa, organizuję tą sesję i bardzo proszę, aby Pan zajął właściwe miejsce.
Proszę wezwać policję.
Szanowny Panie, nie zamierzam z Panem w ten sposób dyskutować. Myślę, że załatwimy tą sprawę w takim razie w bardziej formalny sposób, jeżeli ta formalność w tym momencie Panu nie wystarczy. Załącznik do statutu w paragrafie 4 ustęp 1 mówi ewidentnie, iż do wyłącznej kompetencji przewodniczącego Rady Gminy należy organizowanie pracy Rady oraz prowadzenie obrad Rady. Więc jeżeli przewodniczący jest organizatorem sesji, to uważam, że ma kompetencje, aby wydawać takie polecenia porządkowe jak na początku dzisiejszej sesji. Natomiast w związku z faktem, że nie wszyscy to rozumieją i nie każdy to respektuje, stawiam wniosek w tym momencie do Rady, aby zlecić Komisji Statutowej opracowanie regulaminu przebiegu sesji Rady Gminy z uwzględnieniem graficznego podziału przeznaczenia miejsca na sali konferencyjnej. Myślę, że możemy spotkać się z taką sytuacją za jakiś czas, że przyjdzie radny, przyjdzie sołtys, przyjdzie przewodniczący, a na jego krześle ktoś będzie siedział. Nie wiem, może stanę sobie tam w rogu, gdzie pan dyrektor siedzi, z tamtego miejsca będę prowadził sesję, ponieważ jako organizator nie mam w tej chwili prawa wydawać poleceń porządkowych, zgodnie z odbiorem co niektórych uczestników. W związku z powyższym wniosek postawiłem i poddaję go pod głosowanie. Kto z pań i panów radnych jest za zleceniem Komisji Statutowej opracowania regulaminu przebiegu sesji Rady Gminy wraz z uwzględnieniem graficznego podziału przeznaczenia miejsc na sali konferencyjnej, który to będzie załącznikiem do regulaminu pracy Rady i statutu Gminy Ustka? Proszę o podniesienie ręki do góry.
Siudek.
Dziękuję. Jeszcze proszę trzymać. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dziękuję.
Da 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 da.